Dzień dobry. Rozpoczynamy dzisiaj serię pod tytułem Alergia. Sezon pierwszy, odcinek pierwszy, Geneza. Nazywam się Michał Richter, jestem akupunkturzystą i dzisiaj przedstawię Wam z perspektywy medycyny chińskiej, czym jest alergia, skąd ona się bierze, bo w przeciwieństwie do medycyny akademickiej, gdzie etiologia jest nieznana, medycyna chińska wie, że alergia nie spada z kosmosu. Są konkretne przyczyny, które powodują, że nasz organizm jest nadreaktywny, cierpi na alergię. Zapraszam. W najbliższych paru odcinkach postaram się Wam przedstawić alergię z perspektywy medycyny chińskiej. A to skąd pochodzi, a jak się rozwija, jakie czynniki powodują jej powstanie, które ją nasilają i co możecie zrobić, żeby co najmniej zmniejszyć objawy alergii. Dzisiaj pierwszy odcinek i zaczynamy od genezy. Geneza alergii. Żeby zrozumieć, jak powstaje nadreaktywność, trzeba zrozumieć, czym jest reaktywność organizmu. I tu w medycynie chińskiej z pomocą przychodzą dwa pojęcia, tak zwane weiqi i yingqi. Weiqi to jest energia reaktywna, to jest ta energia, która... Um, energia, rozumiecie, medycyna chińska, Daleki Wschód, będę mówił o energii. Weiqi to jest reaktywność naszego organizmu, to w jaki sposób odpowiada na bodźce wewnętrzne i zewnętrzne. Wewnętrzne takie jak czynniki klimatyczne, zmiana wilgotności, temperatury, ciśnienia atmosferycznego. A różne sytuacje, w których się znajdujemy, mogą wywoływać zmianę naszego nastroju, naszych emocji. To też energia weiqi. A energia weiqi, ta reaktywna, reaguje również na wirusy, bakterie, grzyby, czyli czynniki biologiczne. I tak dalej, i tak dalej. O tym będzie więcej w kolejnych odcinkach. A energia weiqi reaguje również na zmiany zachodzące w naszym organizmie. To są takie siły szybkiego reagowania. Coś się dzieje, weiqi reaguje po to, żeby mógł, żeby nasz organizm mógł się dostosować do zmieniających się warunków. I to jest energia weiqi, reaktywna. Z kolei energia yingqi to jest ta, która przyswaja, transformuje. Jak już energia weiqi zareaguje na coś, wejdziemy w interakcję z jakimś czynnikiem, no to później trzeba przetworzyć to doświadczenie i to przetwarzanie, transformację doświadczenia nazywamy energią yingqi, energią odżywczą, rozwojową, ta, która buduje mądrość życiową. Czyli doświadczymy raz czegoś nowego, to jak kolejny raz wejdziemy w tą samą sytuację, a no to już zupełnie z innego poziomu, ponieważ mamy yingqi, nasze doświadczenie, mądrość życiową, która pozwala nam się zachować bardziej adekwatnie do sytuacji. Więc mamy weiqi i yingqi. Nasz organizm zestrojony jest rytmami natury, dobowym, rocznym i tak samo zmienia się nasza reaktywność i doświadczanie. A w czerwcu jesteśmy bardzo aktywni, więc bardzo reaktywni, weiqi. W styczniu jesteśmy zdecydowanie bardziej a w sobie, w środku doświadczamy, przetwarzamy.
Przepraszam, kot. Jest i kot Hokus, nie mógłby sobie odpuścić, prawda, Hokusie? Tak, tam pomachaj, tam jest kamera, tam. Cześć. Więc w styczniu jesteśmy bardziej w sobie. Doświadczamy. Te trzęsienia to właśnie Hokus, sorry. Eee, nie mógł sobie odpuścić. W styczniu doświadczamy, jesteśmy w środku. Podobnie w południe, kiedy słońce jest w zenicie i dużo jest energii, jesteśmy bardzo reaktywni, tak jak natura. O północy, kiedy słońce jest schowane za kulą ziemską, nie widzimy go, nie ma energii, jesteśmy w środku, bardzo w środku i śpimy. I to są naturalne cykle, którym podporządkowuje się nasza energia weiqi i Ying Qi. Naturalne rytmy, powtarzające się cyklicznie. Fokus, chodź. No nic, będzie z fokusem na rękach. Taki baby, dobra. Powtarzające się rytmy, cyklicznie, ale nasza energia weiqi i Ying Qi bierze udział w normalnej, normalnym funkcjonowaniu, a w życiu codziennym. A wchodzimy w interakcję, doświadczamy i wszystko działa tak, jak powinno działać, kiedy jest równowaga między weiqi a Ying Qi. Ale alergia, nadreaktywność. Nadreaktywność to jest zaburzenie tej dość a, delikatnej równowagi między weiqi a Ying Qi. A nasz organizm jest bardziej weiqi, a, czyli jest bardziej reaktywny, reaguje na rzeczy, na które nie powinien reagować, a, albo reaguje zbyt intensywnie, zbyt długotrwale. Hmm. Z kolei brakuje energii przyswajania. O co chodzi? Zachowujemy zdrowie, kiedy nasza energia weiqi i Ying Qi jest w równowadze. To jest bardzo delikatna równowaga. A w pewnych okresach dnia, w pewnych okresach roku jesteśmy bardziej reaktywni, o czym już mówiłem, w innych mniej. I tak samo zdarzają się okresy, kiedy w naszym życiu dzieje się bardzo wiele i wchodzimy w interakcję z wieloma ludźmi, sytuacjami. Później musimy to przetrawić, czyli jesteśmy, nasz organizm jest Ying Qi. Dopóki ta równowaga jest zachowana, nie ma mowy o alergii. Ale nagle dochodzi do sytuacji, kiedy organizm staje się nadreaktywny, weiqi jest nadreaktywny, reaguje zbyt żywiołowo, zbyt chętnie na rzeczy, na które nie powinno reagować, albo zbyt intensywnie, albo, albo zbyt długotrwale. A jeśli jesteśmy cały czas na zewnątrz, czyli wchodzimy w interakcję, nie tylko alergicznie, generalnie, a telefony, telewizory, nadmiar informacji, reklamy, a nadmiar pracy, presja czasu, presja obowiązku, to jest wszystko, wszystkie te czynniki stymulują nasze weiqi, nasz organizm musi na to reagować. I jeśli jesteśmy bardziej na zewnątrz, a no to brakuje energii Ying Qi, odżywczej, rozwojowej. A wiemy, jak ważny jest sen Ying Qi, żeby się zregenerować i przygotować się na aktywność.
Więc nasza energia weiqi i Ying Qi a, działa na wielu różnych płaszczyznach. Intelektualnej, fizycznej, psychicznej, duchowej. O tym będę mówił w kolejnych odcinkach. Więc mam nadzieję, że już wiecie, że mamy dwa aspekty energetyczne. Weiqi reaktywny i Ying Qi odżywczy. Równowaga między jednym a drugim pozwala nam na zachowanie zdrowia, dobrego samopoczucia fizycznego, psychicznego i społecznego. I nagle dzieje się coś, że nasza energia weiqi staje się nadreaktywna. Pojawia się alergia. Żeby łatwiej Wam było zrozumieć, a jak powstaje alergia, posłużę się przykładem, nie używając nomenklatury medycyny chińskiej. E, dla przykładu, alergia skórna. Zaczerwienienie skóry, a swędzenie skóry, łuszczenie skóry, pękanie skóry. Czyli robi się zmiana lokalna, która utrudnia życie. E, rozpoznajemy alergię i teraz tak, albo możemy po prostu brać leki przeciwalergiczne, albo zrozumieć istotę alergii i o tym będzie nasz cykl, a żeby pomóc sobie jeszcze w inny sposób, żeby co najmniej zminimalizować objawy alergii. Wracamy do zmian skórnych. Atopowe zapalenie skóry. Jest zmiana skórna. Dlaczego powstaje zmiana skórna? Ponieważ z jakiegoś powodu komórki tuczne, to są komórki odpornościowe wchodzące w skład układu immunologicznego, które wydzielają histaminę. Histamina powoduje wzrost przepuszczalności naczyń i tworzy się, można powiedzieć, lokalny stan zapalny, wywołujący później właśnie świąd, łuszczenie, zaczerwienienie, czasami ból. E, komórka tuczna wydziela histaminę. Dzisiaj będzie dużo o histaminie. Histamina jest królową tej opowieści. No ale dlaczego wydziela histaminę? Dlaczego wydziela je zbyt często, zbyt długo? I dla przykładu, różne bodźce stymulują komórkę tuczną do wydzielania histaminy. E, każda komórka tuczna w swoim sąsiedztwie ma zakończenie nerwowe. Takie małe nerwiki, które ją stymulują do wydzielania e, histaminy. Czyli możemy podejrzewać, że pewna impulsacja nerwowa zbyt intensywna, zbyt częsta może prowadzić właśnie do stymulacji komórki tucznej do wydzielania histaminy. A no dobra, czyli w takim razie, czy moje samopoczucie psychiczne będzie miało znaczenie dla alergii? Często alergicy mówią o tym, że a, dochodzi do zaostrzenia pod wpływem stresu, czyli stanu emocjonalnego. Ale nieważne, czy to jest... Um, czy to jest ekscytacja pozytywna czy negatywna, wszystko, co stymuluje układ nerwowy, będzie powodowało, że tym chętniej będzie drażnił komórkę tuczną do wydzielania histaminy.
I teraz co jeszcze może a, wzmagać impulsację układu nerwowego? A? Jeśli organizm będzie poddany ekspozycji na a, czynniki fizyczne, ekstremalne gorąco, zimno, lubię mówić o ekstremalnych rzeczach, trochę je przejaskrawiać, żeby zrozumieć, żeby łatwiej było zrozumieć mechanizm, więc ekstremalne gorąco, zimno, a duża wilgotność powietrza, to są ekstremalne czynniki, które wywołują stres, bo stres to jest odpowiedź organizmu na czynnik zewnętrzny, który uznał za zbyt trudny. Hmm. Czynniki biologiczne, wirusy, bakterie, grzyby. Też alergicy mówią o tym, a, że dochodzi do, do nasilenia objawów właśnie w trakcie infekcji. I tak różne czynniki zewnętrzne, jak wspomniałem, będę o nich mówił w kolejnych odcinkach, te, które stymulują nasz organizm do działania ponad własne siły, będą powodowały wzrost reaktywności. Wracamy do weiqi i Ying Qi. Weiqi, czyli jest czynnik zewnętrzny, organizm musi zareagować, pobudza weiqi, które i tak już wcześniej było pobudzone. Hmm. Dużo weiqi, mało Ying Qi. Więc istotą alergii jest to, że zbyt częsta ekspozycja na dany czynnik fizyczny, psychiczny, biologiczny, duchowy, jakikolwiek, a lub na zbyt intensywny czynnik powoduje utrwalenie nadreaktywności weiqi. I wtedy weiqi jest pobudzona i sobie szuka, włącza się radar i mówi, a dobra, roztocze, a dobra, pyłki kwiatów, a dobra, alergeny pokarmowe. Alergeny. Czy coś jest alergenem, czy nie, zależy od naszej reakcji na dany czynnik. Roztocze jest Bogu ducha winne. Jest po prostu roztoczem, a to, czy jest alergenem, czy nie, zależy od człowieka. Oczywiście istnieją pewne czynniki chemiczne, biologiczne yy, i inne, które działają, mówimy, alergizująco, czyli tym chętniej stymulują weiqi, a powodują nadreaktywność, ale o tym też w przyszłych yy, kolejnych odcinkach. Hmm. Geneza alergii to nadreaktywność weiqi, przestymulowana, utrwalone przestymulowanie weiqi, które powoduje, że zaczyna szukać tego, co my później nazywamy alergenu, ale alergen to nic innego jak trigger, pewien wyzwalacz reakcji alergicznej. On nie powoduje alergii, on powoduje zaostrzenie. Przyczyną alergii jest nadmierna reaktywność naszego organizmu. Więc na przyszłość, jeśli chcemy sobie pomóc w alergii, musimy coś zrobić z tą nadreaktywnością. Wiemy, że zdrowie to równowaga między weiqi a Ying Qi, więc musimy zmniejszyć nadreaktywność. Może trzeba będzie zmniejszyć ilość bodźców wywołujących reakcję, ale możemy również pracować nad wzmocnieniem Ying Qi. Hmm? O tym, w jaki sposób, kolejne odcinki. Jeśli macie pytania, komentarze, poniżej jest miejsce. Będzie mi miło, będę wiedział, że ktoś to ogląda i a, jest zainteresowany tematem. E, Może, za, może komentarze zasugerują mi kolejne tematy serii Alergia. Dzięki, trzymajcie się.